Cześć! Czy wiesz, jak prawidłowo użyć uniwersalnego smaru Valvoline Multi Spray? Mam na imię Mateusz, jestem specjalistą Valvoline. Dziś opowiem Tobie o jego zaletach. Valvoline Multi Spray to wysokiej jakości produkt uniwersalny do smarowania, czyszczenia i ochrony produktów z tworzyw sztucznych i metali. Jest on również stosowany w celu uwolnienia zatartych elementów oraz konserwacji i ochrony elementów elektrycznych. Jest to niezbędny produkt w każdym warsztacie, ale nie tylko, bo na pewno nieraz użyjesz go w wielu domowych porządkach. Valvoline Multi Spray składa się z wysokiej jakości bazowych smarów mineralnych. Ponadto posiada doskonałe właściwości termoodporne i wytrzymuje szeroki zakres temperatur roboczych od minus pięćdziesięciu do plus dwustu stopni. Przed użyciem Valvoline Multi Spray powinien mieć temperaturę pokojową. Zastosuj Multi Spray, aby chronić metalowe części przed wilgocią, rdzą i korozją. Valvoline Multi Spray możesz zastosować również do maszyn rolniczych, maszyn ogrodowych, sprzętu warsztatowego, rowerów, rolek, zamków i wielu, wielu innych. Valvoline Multi Spray przywraca i przedłuża żywotność elementów metalowych. Posiada duże właściwości penetrujące, zdolność wypierania wody oraz zmywania i usuwania kleju, smaru oraz ochrony przed rdzą. Daj znać, czy znasz już Valvoline Multi Spray i dlaczego jest on Twoim ulubionym produktem. Pamiętaj o subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia.